Żeby było ciekawiej, została napisana na festiwal piosenki wodniackiej. Ten festiwal, jednym z organizatorów był wspomniany przeze mnie wcześniej Marek Sochacki, który organizował właśnie festiwal piosenki takiej szantowej, żeglarskiej, ale powiedział, że byłbym jakimś tam urozmaiceniem dla tego festiwalu, więc utworzono specjalnie dla mnie kategorię piosenki wodniackiej Open, czyli miało w ogóle coś o wodzie być. Powiedział mi, napisz o wodzie parę piosenek, wszystko jedno w jakim kontekście, żeby było o wodzie i będzie dobrze. I wtedy powstała właśnie piosenka zatytułowana Polski hydraulik. I jest o wodzie dużo. Raz, dwa, trzy i... Polski hydraulik, zbrojny w klucz francuski, będzie stał na straży, by nie wpuszczano ruskich. Polski hydraulik rusza świat podbijać, niech nikt nie próbuje w pracy go rozpijać. Tarura rura, tarura, tarura rura, tarura, tarura rura, tarura, tarura rura, tarura. Kiedy coś tłumaczy, to mówi tak płynnie, głosem swym upaja, jak deszczówką w rynnie. Matka przodownica, ojciec zaś z bezpieki, a on robi przepych, by odeszły ścieki. Tarura rura, tarura, tarura rura, tarura, tarura rura, tarura, tarura rura, tarura. Taki jest przystojny, bliski ideału, jakby nigdy w życiu nie widział kanału. Chociaż kran i sedes zdają się banalne, on jednak prowadzi życie ekstremalne. Tarura rura, tarura, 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 tarura rura, tarura. I Maciek solo.
Potop nas zalewał i czerwona fala. Rwali nas na strzępy i szyli w Wersalach. Teraz nad Tamizą oraz nad Sekwaną polska myśl techniczna jest rozchwytywaną. Tarura, rura, tarura, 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 tarura, rura, tarura. A ty Europo nie zadzieraj nosa, bo ci przypomnimy kapitana Klossa. A ty Europo nie zadzieraj nosa, bo ci przypomnimy Klossa. A ty Europo nie zadzieraj nosa, bo ci przypomnimy kapitana Klossa. A ty Europo nie zadzieraj nosa, bo ci przypomnimy Klossa.